Hej kochani, witajcie bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj mam dla Was test kilku bardzo ciekawych i fajnych nowości z Allegro. Wszystkie one są w tej branży urodowej, dokładniej z działu paznokciowego, nie mogłoby być inaczej. I są to produkty, których nigdy wcześniej nie używałam, więc będzie to takie prawdziwe pierwsze wrażenie, taki test na żywo. Wszystko to dzieje się głównie przez aplikację, bo mam w telefonie aplikację właśnie Allegro i w wolnym czasie ja sobie ustawiam produkty od najnowszego, przeglądam, co tam się dzieje, co nowego wprowadzono i zawsze na coś fajnego trafię. I tym razem już jakiś czas temu trafiłam na lakiery hybrydowe w tubce. I bardzo chciałam je przetestować, ale ciągle było coś innego, ciągle coś się działo. Natomiast ostatnio trafiłam również na produkty do manikiru tytanowego. Jest to metoda, której wcześniej nigdy nie używałam, nawet nie widziałam tych produktów nigdy wcześniej, więc koniecznie musiałam się na nie zdecydować, byłam bardzo ciekawa. A że była okazja, to kupiłam obydwa te zestawy i możecie zobaczyć dzisiaj, jak te produkty się będą sprawdzać, jak będą się zachowywać i jakie jest moje wrażenie na ich temat. Jeżeli chodzi o te produkty, one wszystkie były zamówione przez Allegro. Będę Wam podawać na bieżąco ceny. Linki do wszystkich produktów macie w opisie. Poniżej jest też link do wpisu, jeżeli chcecie się przyjrzeć zdjęciom większej ilości, to to wszystko macie we wpisie. A my możemy przechodzić już do testów. I pierwszy produkt, który właśnie zaciekawił mnie już jakiś czas temu, są to lakiery hybrydowe w tubce. I są to takie dwie małe tubki, bo ja wybrałam dokładniej dwa kolory. I jest to firma Elisium, one kosztują 15 zł za jedną tubkę, ja je właśnie zamówiłam z Allegro. I jeżeli chodzi o tubkę, ona ma 4,5 grama pojemności, czyli jest to pojemność zbliżona do małych pojemności lakierów hybrydowych, więc cena 15 zł za tubkę jest stosunkowo proporcjonalna. Wybrałam sobie dwa kolory i jest to kolor 22 Juicy Green oraz 63 Just Grey, czyli kolor szary i kolor zielony. I możecie już je zobaczyć na moich paznokciach. Ja specjalnie zrobiłam sobie wcześniej, żeby wiedzieć już, jakie jest to pierwsze wrażenie, ale za chwilę zobaczycie, jak te paznokcie powstają. I są to kolory, które razem się fajnie komponują, bo ja mam taką zasadę, że nigdy nie wydaję opinii o lakierach, posiadając tylko jeden. I bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że zdecydowałam się na dwa kolory, dlatego że krycie ich jest różne w stosunku do koloru. Ale o tym za chwilę, najpierw takie pierwsze wrażenie odnośnie tych produktów pod takim pierwszym spotkaniem z tubką.
Zaczniemy od tego, że tubki są małe i bardzo lekkie, więc bardzo komfortowo się nimi pracuje. Po odkręceniu mamy pędzelek. Pędzelek jest ścięty na prosto. On jest proporcjonalnie ok, nie jest ani za wąski, ani za gruby. Jest tylko właśnie ścięty zupełnie na prosto. Jeżeli wolicie takie zaokrąglone, to ewentualnie można go sobie nieco przyciąć, ale sam w sobie jest zupełnie prosty. I jak się maluje taką tubką? Bo mnie to najbardziej ciekawiło, jak się dozuje ten produkt, czy go nie jest za dużo, za mało, czy ten produkt się ładnie rozkłada. Sama byłam po prostu bardzo ciekawa, więc musiałam to przetestować. A więc jeżeli chodzi o taką pierwszą próbę, zrobiłam ją sobie na wzorniku, żeby z ciekawości sprawdzić. I wtedy już właściwie wyczujecie, jak naciskać tą tubkę, jak dozować ten produkt. Właściwie jest kilka różnych metod. Niektórzy najpierw wyciskają sobie na paznokieć trochę lakieru, a później pędzelkiem go po prostu rozsmarowują po paznokciu. Natomiast ja mam trochę inną zasadę. Wyciskam sobie odrobinę produktu na pędzelek i zaczynam malować. I oczywiście pierwsza jest linia przez środek, później po bokach, dojeżdżam sobie do skórek i cały czas tą tubkę delikatnie bardzo naciskam. I w ten sposób ten produkt cały czas mi się dozuje, cały czas się go pojawia trochę więcej, dlatego ja spokojnie mogę sobie domalować wszystkie elementy, lakier się ładnie sam poziomuje. I jeżeli chodzi o ten pędzelek, on jest taki stosunkowo sztywny w porównaniu do innych lakierów hybrydowych. Dlatego jeżeli nie będziecie dociskać i dokładać tego produktu, to możecie go po prostu zabierać z powrotem. Bo sztywne pędzelki mają to do siebie, że jak za mocno przyciśniecie, to zabieracie ten produkt razem ze sobą z powrotem. Natomiast jeżeli pracujecie dosyć lekko ręką i właśnie cały czas tego produktu dokładacie, to tego problemu nie ma. Zresztą będziecie to za chwilę widzieć same w trakcie mojego malowania. Druga sprawa jest taka, że jeżeli chodzi o to malowanie, to nigdy nie stworzycie grubej warstwy. Właśnie dlatego, że ten produkt trochę zabiera tego lakieru, warstwy na pewno będą cienkie. No i oczywiście to jest plus i minus. Ja jestem zdania, że to dobrze, bo lepiej dołożyć więcej warstw, a cienkich i będą na pewno dobrze utwardzone, będą na pewno równe, nie będą się tworzyć żadne górki. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o krycie, to bywa z tym różnie, bo często przy tych cienkich warstwach trzeba ich położyć więcej. I w moim przypadku zaaplikowałam dwie warstwy lakieru szarego i dwie warstwy tego limonkowego i mam krycie, które mnie w zupełności zadawala, kolejna warstwa jest niepotrzebna. Natomiast ja miałam pod spodem akrylożel w kolorze takim cover blush, jest to taki jasno właśnie nude odcień, więc on trochę to krycie podbija. I jeżeli malowałybyście na swoich naturalnych paznokciach, to ten szary ma super krycie.
Jedna, dwie warstwy ok, wystarczają. Natomiast ten zielony podejrzewam, że wymagałby założenia wtedy trzeciej warstwy. Natomiast przy cienkich warstwach w tym kolorze to nie jest nic dziwnego, zazwyczaj takie kolory wymagają jednak trzech warstw. Trochę żałuję, że nie wzięłam czegoś bardzo jasnego, bo z ciekawości widziałabym, jak porównuje się krycie tego jasnego koloru do tych ciemniejszych, ale ten zielonkawy w sumie też nie jest jakimś ciemnym kolorem, więc ten efekt również można ocenić. Tak prezentuje się właśnie nałożone dwie warstwy lakieru hybrydowego w tubce Elisium na każdy z paznokci. A teraz przejdziemy już do tej drugiej nowości, która również bardzo mnie ciekawiła, bo słuchajcie, jest to właściwie zestaw produktów niezbędnych do wykonania manikiru tytanowego. Ja nie miałam wcześniej do czynienia z tą metodą, ale byłam bardzo ciekawa, jak te paznokcie powstają, jak ta zasada wygląda. Krążą opinie, że jest to metoda nieco szybsza, jest to metoda trwalsza, że paznokcie są po prostu mocniejsze i dłużej się utrzymują. Metoda mniej inwazyjna i mniej niszcząca paznokcie, aczkolwiek tego dzisiaj nie ocenimy, ponieważ dzisiaj będziemy tylko aplikować. Jest to pierwsze wrażenie odnośnie manikiru tytanowego. I dlaczego dopiero teraz? Bo słuchajcie, jest to zestaw produktów, który normalnie jest trudno dostępny. Większość firm ustaliła sobie, że aby zacząć tworzyć paznokcie w manikirze tytanowym, musicie przejść u nich szkolenie i dopiero wtedy możecie kupić produkty. Natomiast ja na takie szkolenie się na razie nie wybieram, a byłam ciekawa, żeby po prostu poznać te produkty i trafiłam na nie na Allegro. I zestaw, taki właściwie cały ten manikir tytanowy, przebiega w takich 5 krokach. Ale ja nie zdecydowałam się na wszystkie produkty i uważam, że zrobiłam dobrze, ponieważ pominęłam krok pierwszy. Pokażę Wam, jak wyglądają te. Jest to 2, 3, 4 kroki. Krok pierwszy jest to, słuchajcie, coś na zasadzie primera. Jest to produkt, który kładziemy na paznokcie, czekamy aż odparuje i dopiero przechodzimy do aplikacji całej reszty. Więc po prostu tego produktu nie potrzebowałam, mam różne inne primery i po prostu go pominęłam, natomiast zaczniemy już od dwójki. I teraz powiem Wam ceny tych produktów, ponieważ jedna buteleczka taka, każdego z tego kroku kosztuje 39 zł za sztukę. Możecie je kupować osobno, dlatego właśnie była możliwość pominięcia sobie jedynki. I tu jest aż 14 ml. To jest naprawdę mnóstwo. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek te butelki zużyję. Natomiast jeżeli chodzi o kolory w manikirze tytanowym, one przychodzą w postaci proszku. I ten proszek wygląda w ten sposób. Kosztuje 20 29 zł i tutaj macie 25,5 grama. To jest też ogromna ilość. A więc te opakowania są dosyć duże. Głównie one są przeznaczone do użytku profesjonalnego. Tamtych produktów schodzi więcej, stąd też większe opakowania. Natomiast no ja koniecznie chciałam sobie przetestować i zdecydowałam się na kolor, słuchajcie, Disco Party. Już Wam go pokazuję, bo już mam go na drugiej dłoni, bo stwierdziłam, że będę sobie testować jednocześnie te hybrydy w tubce oraz te lakiery, właśnie tam metodę tytanową. Teraz widzicie efekt tych paznokci. I jest to holograficzny srebrny. I trochę żałuję, że nie wzięłam klasycznego lakieru, bo ten efekt byłby pewnie trochę inny, ale no nie mogłam się powstrzymać, niesamowicie podobał mi się ten lakier. Słuchajcie, w słońcu on niesamowicie pięknie połyskuje, bardzo ładny. No ale przejdźmy może do tego wykonania, do tego, co tutaj mamy. Zacznijmy od tego, że jest to firma ProDip by Super Nail. Produkty te dostępne są właśnie na Allegro, ja tam je zamawiałam. Zamówiłam 3 kroki oraz kolor. I mamy tutaj numer 1 Nail Prep, który ja ominęłam, natomiast dwójka jest to baza. I bazę aplikujemy na paznokieć i od razu wkładamy do tego pojemniczka z kolorem. Zanurzamy po prostu paznokieć i wyjmujemy. Ten etap powtarzamy dlatego, żeby ten kolor po prostu uzyskał większe krycie i lepiej się rozłożył na paznokciu. Następnie po nałożeniu tego koloru już na wszystkie paznokcie używamy aktywatora. Aktywator aplikujemy po prostu w jednej cienkiej warstwie na wszystkie paznokcie. Jest on bardzo płynny i bardzo szybko się wchłania. Zostawiamy go na minutę, bo on musi sobie odparować i przechodzimy do zaaplikowania topu. Jest to top Finish Gel i jest to taki lekko gęsty top, który aplikujemy na wszystkie paznokcie w jednej warstwie. I następnie nakładamy drugą warstwę również na wszystkie paznokcie i zostawiamy do wyschnięcia. Schnie to niesamowicie szybko, właściwie po jednej, dwóch minutach macie totalnie suche paznokcie.
Uprzedzam pytania, nie, w tej stylizacji nie używa się w ogóle lampy. Aplikujemy po prostu w ten sposób, jak Wam pokazuję teraz, widzicie to na bieżąco, nie używa się do tej stylizacji w ogóle lampy LED UV. A więc widzicie, że cały ten zabieg przebiega dosyć szybko i w szybki sposób mamy pomalowane wszystkie paznokcie na jeden kolor. Większy problem pojawia się przy zdobieniach, ponieważ nie możemy ich wykonać tak jak na hybrydach, nie możemy tak cieniować, ale są metody, w których można te kolory łączyć. Kilka zdobień na pewno by się dało radę wymyślić. Jeżeli chodzi o wykończenie, istnieje również możliwość zastąpienia tego finish gel lakierem utwardzanym w lampie, ale ja wybrałam tą klasyczną wersję, bo chciałam po prostu sobie przetestować. Jeżeli chodzi o wykonanie, to słuchajcie, na stronie Allegro, jak wejdziecie w którykolwiek z tych produktów, macie ulotkę, która pokazuje każdy krok po kolei, jak wykonywać, co aplikować, ile czekać. I ja sama korzystałam po prostu z tej instrukcji, jaka jest na stronie Allegro właśnie przy tych produktach. Powiedziałam Wam ceny, linki również znajdują się na dole w opisie. No i słuchajcie, mamy za sobą takie pierwsze testy. Ja w tej chwili mam jedną dłoń pomalowaną tymi hybrydami, lakierami hybrydowymi w tubce z Elisium. Drugą dłoń mam wykonaną przy użyciu manikiru tytanowego z firmy ProDip. I mam tu zestawienie, które na pewno chcę przetestować. Chcę przetestować to pod względem trwałości, pod względem aplikacji. Już wiecie, jak się nimi pracuje. I jeżeli chodzi o metodę aplikacji, obie przebiegły właściwie bez większych problemów. Bardzo fajnie mi się te produkty aplikowało i w ogóle nie czułam żadnego dyskomfortu. Właściwie chyba ta ciekawość, ta chęć poznania tych produktów napędzała to, że ja nie mogłam się doczekać, aż będę robiła kolejną metodę i testowała kolejny ten produkt, więc poszło dosyć szybko. Jeżeli chodzi o wybory kolorystyczne, jestem bardzo zadowolona. Po pierwsze z tego, że one się komponują fajnie razem. Można by nawet połączyć i wpleść ten srebrny tutaj i połączyć te kolory razem. Dlatego umożliwi mi to testowanie naraz obydwu metod i porównanie ich. Jeżeli chcecie recenzję albo tych lakierów hybrydowych w tubce, albo tego manikiru tytanowego, to dajcie mi znać w komentarzu. To ja zrobię taki wpis, który będzie podsumował trwałość tych produktów, jak się je nosiło, jakie były w trakcie użytkowania, jak długo wytrzymały i napiszę Wam recenzję na blogu. Ale musicie mi dać znać w komentarzach, czy po prostu macie ochotę coś takiego zobaczyć. Jeżeli chodzi o kolory, to żałuję tylko, że nie mogłam ocenić krycia jasnych kolorów lakierów w tubce, ale wydaje mi się, że one byłyby zbliżone do tego koloru zielonego. A tutaj jestem ciekawa, jak rozkładałby się lakier jednolity. Bo lakier brokatowy to jednak, no macie te drobinki, one układają się po kolei. Natomiast jestem ciekawa, czy zanurzając w takim klasycznym kolorze, jednym, gładkim, powstałaby taka ładna, gładka tafla, Czy byłyby widoczne te elementy, te drobinki tego proszku? Jestem bardzo ciekawa i na pewno kiedyś to też przetestuję. Ale w dzisiejszym filmiku myślę, że już wystarczy informacji. Macie test dwóch pierwszych takich nowości, takich aktualnie na rynku bardzo ciekawych nadal produktów. Dajcie mi znać, czy ktoś z Was testował którąś z tych metod. Czy macie te lakiery w tubce i jak Wam się sprawdzają? Czy macie może produkty do manikiru tytanowego? Albo może robicie sobie taki u kosmetyczki i jak to się u Was sprawdza? W opisie macie link do bloga, tam znajdziecie wszystkie zdjęcia, obrazki i tak dalej. Macie w opisie również linki do tych wszystkich produktów, które tutaj pokazywałam, lub jeżeli nie znajdę tych samych kolorów, to wstawię Wam po prostu link do tych lakierów w tubce, bo nie jestem pewna, czy te kolory będą oczywiście dostępne. I wstawię Wam również link do tych produktów wszystkich po kolei z ProDip i do kolorów. Wszystkie te produkty zamawiałam na Allegro, ceny mówiłam Wam w trakcie właśnie omawiania. Zamówienie przyszło w 2 dni, na drugi dzień odnośnie, i zamawiałam w środę po południu i jedna paczka była u mnie w czwartek rano, druga w piątek rano, a więc ekspresowa wysyłka. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tych produktów, koniecznie piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się spodobał i że ciekawią Was, tak jak mnie, takie nowości. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach. Może raz na jakiś czas będzie powstawał właśnie taki film z testem nowości. Przyznam Wam, że mam jeszcze jedną rzecz na oku, więc może ona mogłaby trafić do kolejnego filmiku. Trzymajcie się ciepło, na dzisiaj to już jest wszystko. Pozdrawiam Wam serdecznie. Pa, pa!